Dzień dobry, witam na Saharze 5 kwietnia, sobota. Nasz obóz budzi się do życia, już powoli wszyscy składają namioty.
قبة عليا والزيارة مزيانة، أشايل لها دار ضمانة. قبة عليا والزيارة مبروكة، أشايل لها دار ضمانة. قبة عليا زيارة مزيانة، أشايل لها دار ضمانة. قبة عليا زيارة مزيانة، أشايل لها دار ضمانة. وما نخافش والضامن هو النبي، أشايل لها دار ضمانة. وما نخافش والضامن هو النبي، أشايل لها دار ضمانة. وما نخافش والضامن هو النبي، أشايل لها دار ضمانة. وما نخافش والضامن هو النبي، أشايل لها دار ضمانة.
Widzicie na te kropelki? Pada deszcz.
العفو يا ساداتي، العفو يا مولاي، العفو، العفو يا مولاي، العفو يا ساداتي، العفو يا مولاي، العفو، طالبي العفو يا ساداتي، العفو يا مولاي، العفو.
No, chyba tak sobie wyobrażaliśmy Saharę.
وما نخافش والضامن هو النبي، وما نخافش والضامن هو النبي، وما نخافش والضامن هو النبي. قبة عليا والزيارة مبروكة، أشايل لها دار.
Sam sobie teraz idę po takiej krawędzi wydmy.
قبة عليا زيارة مزيانة، أشايل لها دار ضمانة. قبة عليا زيارة مزيانة، أشايل لها دار ضمانة. قبة عليا زيارة مزيانة، أشايل لها دار ضمانة.
Rozpełzliśmy się i zbieramy te róże jerychońskie w tej dolinie Indżaret.
Trzeba jeszcze to nakręcić, bo porobione są zdjęcia różne, różniste, ale tą okolicę warto jeszcze uwiecznić na filmie, ponieważ jesteśmy po prostu na Saharze. Piękna dolina piaszczysta. Gorąca jest trochę.
Dojechaliśmy do kolejnych rytów naskalnych, tym razem do miejsca, gdzie są wizerunki ryb i krewetek, ale towarzystwo totalnie wymięka. Szuka cienia, którego nie ma. No bo mamy praktycznie samo południe, więc zapał do zwiedzania, proszę bardzo. Tu kolejne zwiedzające.
To oznacza, że jakby wam było ciepło, czy boicie się, że zmokniecie? Bo tak właśnie.
Pomyślcie o listopadzie w Polsce.
Tam były ryby i kalmary, a tu teraz idziemy obejrzeć słonie.
Jest już prawie 13. Dojechaliśmy na lunch. Tym razem stoimy pod taką wiszącą skałą, małą grotą. Już widzę, że jest nakryty stół. Zobaczymy, co ciekawego będzie dzisiaj.
Tu panowie robią dla nas lunch. Wow!
Wow. Wow.
A my idziemy oglądać kolejne wspaniałe ryty naskalne. Jeszcze nie wiem jakie.
Ciekawe, co tym razem mamy do obejrzenia. Mamy już godzinę 16:30, czyli tak powoli już kończymy.
Z reporterskiego obowiązku nakręcę, że stanęliśmy przy kolejnych petroglifach. Jarek jest już znudzony, ale w każdym bądź razie chyba wczesne petroglify, bo czerwono-białe i takie w stosunku do późniejszych dosyć proste.